Kto ty jesteś? Pijak mały. Jaki znak twój? Trzy browary. Gdzie ty mieszkasz? Pod ławeczką. Czym się bronisz? Buteleczką. Hej, co tam u ciebie słychać? No muzykę, telewizor, pralkę i takie tam. A u ciebie? U mnie nic nie słychać. Wiesz co, piszemy już ze sobą ponad pół roku. No i co w związku z tym? No to może spotkamy się w realu? Co ty na to? Wiesz, u mnie nie ma reala, ale za to jest Biedronka i Kaufland. Ewa, dlaczego nie masz wczorajszej lekcji w zeszycie? Bo mam nowy zeszyt. A gdzie stary? Stary? Pewnie w robocie. Ja nie, siu, siu, już biegnę po nocnik. Ja nie, wyjmij. Wyjąłeś? Tak, jaśnie panie. Leci? Nie, jaśnie panie. To schowaj. Schowałeś? Tak, jaśnie panie. A szkoda, bo leci. Czy możemy już iść do domu? A z jakiej racji? No, przecież skoro nasza nowa pani od geografii stoi w kącie, to chyba lekcji nie będzie, prawda? Wyrzućmy coś, bo wszyscy zdechniemy. Dobra. Czemu to zrobiłeś? Bo mamy tego dużo. Czemu to zrobiłeś? Bo mamy tego dużo. Czemu to zrobiłeś? Bo mamy ich za dużo. Proszę księdza, popełniłam bardzo ciężki grzech. To niech siostra powie, ale się bardzo wstydzę. No niech siostra powie. No bo latałam nago po parku. Piekło, moja droga, piekło. No piekło, piekło, bo dupą wpadłam w pokrzywy.
Dzień dobry, w czym możemy pani pomóc? Co chciałaby pani kupić? Rękawiczki. To proszę podejść do tamtego działu. Potrzebuję rękawiczki. Zimowe czy letnie? Zimowe. To proszę przejść do następnego działu. Dzień dobry, potrzebuję zimowe rękawiczki. Skórzane czy nie? Skórzane. To proszę podejść do działu następnego. Chcę kupić zimowe, skórzane rękawiczki. Z klamerką czy bez? Z klamerką. Proszę podejść do następnego stoiska. Potrzebuję rękawiczki zimowe skórzane z klamerką. Klamerka na zatrzask czy na rzepy? Na rzepy. To zapraszam do działu naprzeciwko. Proszę przestać nade mną się znęcać. Dajcie mi rękawiczki i pójdę sobie. Proszę pani. Proszę nabrać cierpliwości. Chcemy pani sprzedać dokładnie takie, jakie pani potrzebuje. Proszę o rękawiczki zimowe skórzane z klamerką na rzepy. A jaki kolor? Taki mam sedes, taką glazurę. Dupę wam wczoraj pokazałem. Sprzedajcie mi wreszcie papier toaletowy. Poproszę 30 prezerwatyw. A na co to pani babciu? Na ból głowy. Kondomy na ból głowy pomagają? A tak. Jak zapakuję mojej wnuczce do tornistra 30 prezerwatyw, to potem chętnie biegnie do szkoły i przez cały miesiąc głowa jej nie boli. Kto tam? Administracja, sprawdzamy przewody kominowe. Administracja w nocy? Nie wierzę! Otwieraj chamie, UB nie kłamie. Mamusiu, to prawda, że dzieci przynosi bocian? Tak, córciu. A święty Mikołaj prezenty? Tak, Aniu. A ty gotujesz, sprzątasz i robisz zakupy? Tak, skarbie. To właściwie po co trzymamy tatę?